Dzisiejsza informacja jest skierowana do tych podatników, którzy nadal nie wykluczyli ryzyka odpowiedzialności osobistej związanej z brakiem raportowania M D R. Aktualnie to sam Naczelny Sąd Administracyjny wskazuje jedną z dróg, żeby Wam pomóc. Bartosz Czerwiński, adwokat, zespół Tax Controversy. Zapraszam. Aktualnie podatnicy borykający się z wątpliwościami w zakresie rozumienia przepisów o M D R mogą składać wnioski o wydanie interpretacji indywidualnej. Uprawnienie to było, e, od samego początku istnienia tych przepisów podważane przez dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej. Aktualnie w ostatnim orzecznictwie Naczelny Sąd Administracyjny potwierdził stanowisko wcześniej zajmowane przez wojewódzkie sądy administracyjne, że podatnicy mają prawo uzyskać interpretację indywidualną w zakresie, e, przepisów o raportowaniu schematów podatkowych. Uprawnienie to jest istotne, ponieważ z jednej strony widzimy, że w praktyce istnieje nadal wiele wątpliwości, e, jak przepisy o M D R należy czytać. Z drugiej strony, e, istnienie tych wątpliwości potwierdzają statystyki. Statystyki opublikowane pod koniec maja przez szefa Krajowej Informacji Skarbowej. Między innymi wynika z nich to, że przynajmniej co piąte raportowanie M D R jeden było przedmiotem dalszych korekt i analiz. E, Po drugie, istnieje całkiem spora liczba przypadków, w którym pomimo tego, że sam schemat został zaraportowany w ramach M D R jeden, korzystający, e, nie zdecydowali się na raportowanie informacji M D R trzy, czyli informacji o wykorzystaniu schematu podatkowego, co może w sposób oczywisty budzić wątpliwości organów. Po trzecie, widzimy również, że większość raportowań była składana przez korzystających, czyli de facto podatników, którzy w wielu, wielkiej liczbie przypadków, e, e, działali bez profesjonalnego wsparcia tak zwanych promotorów. W takiej sytuacji widzimy, że istotne jest, by podjąć dodatkowe kroki, by zabezpieczyć Państwa osobistą sytuację i odp-, odpowiedzialność indywidualną. Poziom Twojego raportowania M D R nie daje Ci komfortu? Niezależnie od tego, czy mówimy o usługach kompleksowych, leasingu, zwiększeniu kapitału czy programach motywacyjnych, jesteśmy w stanie Ci pomóc. Zapraszam do kontaktu oraz do subskrypcji naszego kanału.